Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym z Wami trochę porozmawiać, ponieważ wydarzyła się pewna niezbyt pozytywna sytuacja w szkole w Łukowie. Mianowicie w środę, drugiego czerwca, Zespół Szkół w Łukowie w województwie lubelskim obchodziło sześćdziesięciolecie. Jest to zespół szkół specjalnych, gdzie uczą się również chore i bardzo niepełnosprawne dzieci. Była właśnie uroczysta w związku właśnie z obchodami. Został również zaproszony pan Przemysław Czarnek, czyli minister edukacji. I niestety okazało się, że nawet w szkole specjalnej jest podział na dzieci lepsze i gorsze. Tak, wiem, brzmi to skandalicznie, ale niestety taką mamy rzeczywistość. I dlatego myślę, że właśnie warto o tym porozmawiać. O całej sytuacji dowiedzieliśmy się w środę około południa, kiedy to właśnie na stronach Tok F M radia pojawił się artykuł o tym, że rodzice są zdegustowani dyrekcją szkoły, która kazała im zabrać swoje bardzo niepełnosprawne dzieci, ponieważ one tak naprawdę nie wyniosą nic z wizyty pana ministra. Chyba nie muszę w tym miejscu tłumaczyć, że rodzice dzieci niepełnosprawnych poczuły się bardzo źle, a to dlatego, że okazało się, iż jedne dzieci mogą uczestniczyć w przywitaniu pana ministra i w całych obchodach szkolnych, inne niestety nie mogą w takim wydarzeniu uczestniczyć. Oczywiście dyrekcja szkoły zasłaniała się przepisami pandemicznymi i ograniczeniami związanymi z pandemią, ale również tłumaczenia dyrektorki, które usłyszała jedna z mam, jest po prostu skandaliczne. Słuchajcie, jedna z mam usłyszała od pani dyrektor, że no jak dziecko jest leżące, ma porażenie czterokończynowe, nie mówi, nie słyszy, to takie dzieciątko przecież nie jest świadome i nie musi być na tej gali. Mogłabym zrozumieć taką sytuację, gdyby to dotyczyło szkoły, gdzie uczęszczają zdrowe dzieci. I w momencie, kiedy mamy jednego niepełnosprawnego ucznia, czy tam dwójkę, że nie do końca dyrekcja potrafi się zachować. Niestety tutaj, słuchajcie, to jest szkoła specjalna. To jest szkoła dla bardzo chorych dzieci, gdzie są zajęcia terapeutyczne. To nie jest tylko i wyłącznie edukacja, tam jest też i rehabilitacja społeczna i właśnie często logopedia i tak dalej, więc to jest również taki ośrodek wychowawczy. I tak naprawdę wyrzucać takie dzieci w tym dniu ze szkoły, bo przyjeżdża pan minister, a one są niefotogeniczne, to wydaje mi się naprawdę skandaliczne. Oczywiście nie mam tutaj żadnych informacji, czy Ministerstwo Edukacji miało pojęcie o całej sytuacji. Z tego co wiem, to tylko i wyłącznie rzecznik osób niepełnosprawnych na Twitterze poinformował, że niestety ministerstwo nie miało żadnych informacji o takiej sytuacji i że jest to inicjatywa stricte szkolna. Ale kurczę, ktoś tą galę organizował. Nie wiem, czy galę organizowała dyrekcja, czy galę organizowała kuratorium.
I myślę, że tak, takiej sytuacji nie powinno być w ogóle doprowadzone. W tym filmie chcę Wam przekazać cały komplet informacji, dlatego od razu mówię Wam, że do domu zostały również odesłane młodsze dzieci i to nie tylko dzieci bardzo niepełnosprawne. Jednakże sam podział na właśnie osoby, które są mniej niepełnosprawne i bardziej, wydaje mi się już w tym momencie bardzo wykluczający. I pomimo tego, że jest to jedno środowisko osób z niepełnosprawnością, i tak następuje wykluczenie i dyskryminacja. Najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że wystarczyła tylko i wyłącznie dobra organizacja. Bo oczywiście są czasami takie wydarzenia w życiu szkoły, gdzie nie wszyscy uczniowie biorą udział. Są wybierane specjalne osoby, które biorą udział właśnie w takiej gali, czyli właśnie takiej akademii szkolnej. I tylko one na przykład występują przed daną delegacją, chociażby z kuratorium czy z ministerstwa. Ale w takiej sytuacji albo cała szkoła wtedy ma wolne i po prostu przychodzą te dzieci, które biorą udział w tej gali, albo reszta osób ma normalnie zajęcia w placówce, a po prostu osoby, które są wyznaczone do właśnie takiej gali, do właśnie takiej akademii, są na sali gimnastycznej i prezentują, nie wiem, jakieś przedstawienie, jakieś e, utwory muzyczne, cokolwiek, wiecie, recytację wierszy, ale mniej więcej tak to wygląda i co najmniej tak to wyglądało w mojej szkole. I ja może mam i małe doświadczenie, ponieważ chodziłam tylko i wyłącznie do liceum, jeżeli chodzi tak do budynku szkoły, ale mimo wszystko mam znajomych, mam rodzeństwo i wiem, jak to mniej więcej wygląda w szkołach. I w życiu bym się nie spodziewała, że w placówce, która jest przeznaczona specjalnie dla dzieci niepełnosprawnych, zaistnieje taka sytuacja. Myślę, że chyba to, co jest najbardziej przykre, to to, że ministerstwo do tego momentu, w którym ja to nagrywam, czyli do czwartku wieczorem, właśnie dzisiaj jest czwartek, Boże Ciało, około godziny dwudziestej, słuchajcie, dalej ministerstwo nie wypowiedziało się w tym temacie. Nie poinformowało, czy miało taką wiedzę, że dzieci są wybierane do gali, nie poinformowało, co sądzi, nawet nie wyraziło, słuchajcie, ubolewania, że taka sytuacja wynikła. Jedynie, co mogę Wam powiedzieć, to to, że godzina po rozpoczęciu się gali pojawił się post na Facebooku, na stronie właśnie ministerstwa, gdzie pan Przemysław Czarnek, minister edukacji, przybijał piątki chorym dzieciom, grał z nimi w piłkę i było pokazane, że to jest super świetna gala i że wszystko jest super w porządku. Tego, co się orientuję, to jedyny komunikat oficjalny, który wyszedł z ministerstwa, to było tylko i wyłącznie informacja, że pan minister spotka się w pierwszej kolejności z najbardziej chorymi dziećmi. I to jest bardzo smutne, bo tych chorych dzieci tam po prostu na miejscu nie było, więc nie mógł się z nimi spotkać. Oczywiście pod tym filmem podlinkuję Wam artykuły dotyczące całego zdarzenia, jakie tylko znajdę. I tutaj, jak zazwyczaj nie zgadzam się z artykułami z portalu OKO kropka press, tak muszę przyznać, że znalazłam w jednym z artykułów bardzo trafne spostrzeżenie, Że przygotowania do tej gali, do tego jubileuszu szkolnego przypominały niestety właśnie przygotowania do wizyty władz w poprzednim ustroju, gdzie nawet dochodziło do takiej sytuacji, że trawa była malowana na zielono, bo była za mało zielona. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I nie będę ukrywać, że bardzo się oburzyłam, jak przeczytałam tą informację. Oczywiście udostępniłam ten artykuł u siebie w social media, oznaczyłam ministerstwo i widziałam, że bardzo dużo osób tak robiło i myślałam, że może siła mediów społecznościowych coś działa i ministerstwo się odniesie, ale jak widzicie, niestety pomoc osobom niepełnosprawnym w chwili obecnej to są tylko sztandary i karta przetargowa wyborcza, bo niestety ani w programie właśnie Polskim Ładzie jest, praktycznie nie ma wspominania o osobach z niepełnosprawnościami, jest tylko obietnica zrównania właśnie zasiłku, ale tak poza tym nie ma żadnych konkretnych zamierzeń, co tutaj obecnie partia rządząca chciałaby pomóc osobom z niepełnosprawnościami. To niestety dochodzi do tego, że jak widzicie, wystarczy zwykła wizytacja na uroczystości szkolnej, a i tak wszystko idzie nie tak, jak powinno. I oczywiście, żeby tutaj nie zostać źle zrozumianym, ja nie obarczam winą, broń Boże, ministerstwa, pomimo wszystko, ponieważ mam świadomość, że tutaj ani pan minister, ani ministerstwo mogło być kompletnie nieświadomym zaistniałej sytuacji. Niestety za całe właśnie wydarzenie odpowiada dyrekcja. I oczywiście dyrekcja miała prawo odesłać jakieś dzieci do domu, ale tu, wiecie, nawet nie chodzi o to, że dzieci zostały odesłane, myślę, to nie jest chyba najważniejsze. Najważniejsze jest właśnie ten feedback, jaki otrzymali rodzice, że ich dzieci nie nadają się do zdjęcia, bo co, bo są leżące, bo nie są fotogeniczne. Powyższa sytuacja niestety pokazuje, że pomimo likwidowania barier architektonicznych, barier transportowych, to zostają niestety nadal bariery mentalne. I część osób nie potrafi zrozumieć, że osoby z niepełnosprawnościami to są pełnoprawni obywatele, którzy mają takie same uczucia, takie same emocje i pomimo swoich ograniczeń chcą czerpać z życia pełnymi garściami. I oczywiście, że jedna niepełnosprawność bardziej utrudnia komunikowanie się, druga mniej. Jedna osoba będzie w pełni świadoma i na przykład będzie miała problem, nie wiem, z poruszaniem się, albo na przykład ze słuchem, z, z cukrem. No bo nie wiem, czy wiecie, ale cukrzyca również powoduje otrzymanie grupy niepełnosprawności, jeżeli jest właśnie bardzo nasilona. Więc czasami ta niepełnosprawność może być nawet niewidoczna na pierwszy rzut oka, a pomimo tego e, niestety dalej dzielimy osoby na bardziej sprawne, na mniej sprawne, na te, na które się miło patrzy, a na te, na których lepiej odwrócić wzrok. I powiem Wam, że w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest to naprawdę bardzo przykre.
Myślę, że dzięki temu, że będziemy właśnie nagłaśniać takie sytuacje w mediach społecznościowych, albo że na przykład będą powstawać takie filmy jak mój, może do większości osób dotrze, że takie zachowanie nie jest fajne. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii i dajcie mi proszę znać, czy słyszeliście o całej tej sytuacji i co o niej sądzicie. Ja tutaj nie chcę, broń Boże, wchodzić w dyskusje polityczne, bo to nie jest moim celem, ale chciałabym poznać wasze zdanie. I jestem ciekawa, jeżeli po raz pierwszy dzisiaj dowiedzieliście się właśnie o całej tej sytuacji z mojego filmu, jaka była wasza reakcja, bo nie będę ukrywać, że jak na przykład powiedziałam o tej sytuacji mojej mamie, to moja mama była bardzo zbulwersowana i powiedziała to, o co mi jako pierwsze w ogóle nie przyszło do głowy. Jak musieli się poczuć rodzice, którym kazano zabrać swoje chore dzieci ze szkoły specjalnej, tak jakby ich dzieci nie nadawały się, żeby w ogóle na nie patrzeć. Musicie przyznać, że to jest dość, dość mocne stwierdzenie, ale niestety tak ta sytuacja wygląda. Mam nadzieję, że tutaj co najmniej zostaną wystosowane wobec tych dzieci i ich rodziców przeprosiny ze strony szkoły i że zostaną wyciągnięte te konsekwencje, bo kurczę, nie możemy pozwalać na dyskryminację, na wykluczenie, bo jak widzicie, okazuje się, że czasami choroba może powodować to, że nie jesteśmy w pełnosprawnymi członkami społeczeństwa, co jest niesamowicie smutne. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego filmu. Dziękuję również moim patronom, którzy wspierają mnie bardzo dzielnie, żebym mogła rozwijać ten kanał, oraz dziękuję moim wspierającym tutaj na YouTubie. Jesteście niesamowici. Jeżeli chodzi o dołączenie do Patronite'u, link macie w opisie. Natomiast jeżeli chcecie dołączyć tutaj na YouTubie, możecie to zrobić poprzez przycisk wesprzyj, zaraz koło przycisku subskrybuj. Jeżeli natomiast nie możecie mnie wesprzeć finansowo, ja jestem i tak Wam bardzo, bardzo wdzięczna za to, że oglądacie moje filmy i proszę Was o to, żebyście zostawili kciuka do góry, żebyście zostawili komentarz oraz subskrypcję. Jeżeli natomiast uważacie, że temat jest ważny i chcielibyście, żeby miał większy zasięg, to proszę Was o udostępnienie tego filmu. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!